Oczywiście zawsze angażujemy się, U M K S zawsze angażuje się w tego typu akcje, jeśli gdzieś możemy pomóc w przeprowadzeniu jakiegoś konkursu, czy zrobić jakiś pokaz w każdej szkole, zawsze jesteśmy otwarci na propozycje. Zachęcamy tym do uprawiania koszykówki, a także zachęcamy do kibicowania U M K S-owi, a oczywiście zależy nam na tym, żebyśmy w jak największym gronie spotykali się na meczach przy Żytniej. No w sobotę gramy bardzo ważny mecz z bardzo dobrą drużyną, A G H Kraków, nie przegrali do tej pory ani razu i jest to jeden z takich pierwszych meczy, powiedzmy, na szczycie. Na pewno wsparcie będzie nam potrzebne.
Hallo zusammen, ich bin der Alex, ich komme aus München, bin zweiundzwanzig Jahre alt.
Halten Sie eine spezielle Sportdiät? Was essen Sie? No to czy stosuje Pan jakąś dietę? Co Pan je?
Ähm, also ich habe keine spezielle Diät. Ich ernähre mich einfach nur gesund, viel Reis, Nudeln. Und no, że nie, nie trzymam jakichś szczególnych dietów, tylko normalnie zdrowo trenuję. Ja, also unser Trainer, der macht natürlich eine gute Arbeit, äh, nach wie vor. Die letzten Wochen war richtig Training, war alles in Ordnung, war alles genervt und ja.
Trener jest bardzo w porządku. Akcja dzisiaj.
No oczywiście zawsze jest miło e, ucieszyć dzieci i mieć taką frajdę. Tak naprawdę ani się nie zmęczyłem, ani nic się nie stało, więc fajna zabawa. Fajnie trochę postrzelić sobie zdjęcia, trochę poopowiadać.